Ok. Mam przygotowane w zasadzie takie prostokąciki, ktoś by mógł powiedzieć, w swoim programie graficznym w Illustratorze. Będą one stanowiły płytę, na którą nakleimy planer. Wytniemy też otwory, dzięki którym będziemy mogli zamocować te płyty na dystansach. Tutaj przy okazji zostało mi trochę miejsca, to potnę to na malutkie prostokąty, które później użyjemy do wykonania uchwytów na markery suchościeralne i w zasadzie to jest dzisiaj przeze mnie wymyślona nowość. Więc niedługo pokażę. Ok, no żeby się tutaj materiał nie marnował, no to jeszcze coś tutaj sobie wytniemy. Zapisałem sobie już ten projekt i wczytałem go do programu do projektowania CAD-CAM, czyli do ArtCama, który pozwoli mi tak zaprojektować cięcie tej płyty Dibond, z której chcemy użyć. Swoją drogą ekologicznej płyty, nie jest to PCV, a więc jest ona bardziej eko. Składa się z aluminium, a w środku jest rdzeń z polietylenu. Pokażę Wam, to jest może dla niektórych nudne, niektórych fascynujące. Zaraz pokażę w ogóle, jak ten projekt będzie fizycznie wycinany na maszynie, więc no może to niektórych zainteresować. Wybrałem sobie frez, jakim wycinamy, ustalam jaką głębokość, obliczam sobie cięcie. Pyk, co tutaj? Dwa lub więcej wektorów nakładają się. Ok, wiem, że już mam podwójną ścieżkę, więc muszę ją usunąć. Ok, chyba udało mi się już usunąć tą ścieżkę. Obliczam, o, jeszcze gdzieś jest podwójna ścieżka. Tak, wszystkie te elementy. No niestety czasami jak właściwie to zapiszę, to muszę usunąć część z nich. No, teraz powinno być dobrze. Test jest super. Zobaczcie, co tu się stało. Tutaj program pokazuje mi, w jaki sposób będzie zachował się frez, którędy będzie się poruszał, jak wytnie płytę. Może pokażę Wam podgląd w 3D. Zdefiniujemy tylko, jaki materiał będzie się znajdował na maszynie. Symulacja wszystkich trajektorii i teraz pokażę Wam tu podgląd o 3D. Ok, dajemy wysoką jakość, symulujemy. O, dobra. Widzimy teraz, gdzie na przykład nam przetnie maszyna płytę. To taki podgląd tylko dla upewnienia się, że wszystko jest ok.
Tutaj również, dobra. Będziemy mieli takie po prostu prostokąty wycięte z tej płyty. Ja teraz sobie to zapiszę, a zaraz wracam z wideo, z tym, jak będziemy to wycinać. No dobra, Tymoteusz, pokaż nam te nudne zajęcia. Weź zmniejsz na 80%. Znaczy, jak będzie te wycinał, te małe, to zmniejsz, a jak te duże, to może być 100. To zaraz zobaczysz.
A od czego zaczynał?
Nie wiem, zobaczymy. Dobra, wszystkiego nie pokażę, ale przynajmniej część. Aj, takie malutkie tutaj jest. To nie wiertełko, tylko frez. Najpierw kółka chyba wytnie, co? Albo nie. O. No i wycinamy nasze uchwyty na markery. Przy frezowaniu dibondu bardzo dobrym objawem jest to, jak są takie wiórki. To znaczy, że nie przepala materiału, tylko go prawidłowo zbiera. Dobra, a teraz zaraz zrobimy trochę przyspieszonego tempa.